Dzień dobry.
Dzień dobry.
Raz, dwa, trzy. Wyrosliśmy w gęstym lesie. Raz, dwa, trzy.
W którym
echo głośno niesie. Raz, dwa, trzy.
My
jesteśmy choineczki. Raz, dwa, trzy. Mamy na głowach dzwoneczki. Raz, dwa, trzy.
Wyrosliśmy w gęstym lesie. Raz, dwa, trzy. W którym echo głośno niesie. Raz, dwa, trzy.
Śpiewaj.
Koło
się poobracamy. Raz, dwa, trzy.
I rączkami
pomachamy. Raz, dwa, trzy.
Teraz w rączki
zaklaszczemy. Raz, dwa, trzy.
I nóżkami
potupiemy. Raz, dwa, trzy.
Koło się
poobracamy. Raz, dwa, trzy.
I rączkami pomachamy.
Raz, dwa, trzy.
Śnieżek
pada, słonko świeci. Raz, dwa, trzy. Podskakują w górę dzieci. Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo nie zgubił saneczki w tę mroźną pogodę. Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a prezenty dziś wiezie dzieciom w wagoniku. Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj?
Dziękujemy, było naprawdę
O, porachowałem sobie wszystkie kości. O, jak bolą. Oj, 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 oj. O, ojejku. Co to za ciasny komin? Kto go wybudował? O, o! Dzieciaki!
Słuchajcie, wszystko mnie boli. Ale dzień dobry.
Dzień dobry. Głośno. Dzień dobry.
Powiedzcie mi, kochane, a wy czekałyście na mnie? Czy na prezenty? A, ręka w górę, kto uważa, że jest taki bardzo, bardzo niegrzeczny.
Niegrzeczny, niegrzeczny.
A kto jest grzeczny? Bardzo się cieszę. Moi drodzy, posłuchajcie. Kiedy na dworzu pada śnieg, a wy może chodzicie do kościółka? I widzieliście tam kogoś? Kogo? Kogo?
Jezusa.
I gdzie on tam leży? W żłobie leży tak sobie malutki. Pokażcie, jaki on malutki jest wtedy. Tak się urodził niedawno, tak i taki ty wiedział. Ale kto nie zrobił? To ja wtedy wszystkich was obdaruję fantastycznymi prezentami. Ale nie każdy zasługuje na prezenty. Tak jak mój przyjaciel Piotr Zapominalski. Piotrek zawsze był bardzo niegrzeczny i zapominalski. Czy można być takim chłopcem?
Nie.
Ciągle zapominał o swoich obowiązkach. Wyobraźcie sobie, w poniedziałek idąc do szkoły zapomniał butów na zmianę. We wtorek zapomniał kanapek. I przez cały dzień burczało mu w brzuchu. A jak jesteśmy głodni, to jak nam burczy w brzuchu? W internecie zobaczycie. W środę zapomniał zeszytów. W czwartek zapomniał kredek, a w piątek zapomniał o własnym ple. No to jeszcze raz, uwaga, start! Taka głowa będzie dobra czy za mała?
Za mała.
Za mała, za mała. No to będzie większa. Taka będzie dobra czy za mała?
Za mała.
Za mała, za mała. Nie. To będzie jeszcze większa. Teraz trzeba było jeszcze zawiązać supeł, żeby nie uszło powietrze z balona. Ale gdy tato się z tym uporał, balon osadził w miejscu, gdzie była dawna głowa Piotra. Najpierw lewe oko, prawe oko, ze wspaniałymi rzęsami.
Potem pójdzie.
Potem co nie miał? A po kolei co mamy?
Nos.
Nos! Rysujemy mu nos, a w nosie co?
W nosie co? Dziurki! Dziurki są w nosie. Ile dziurek? Pokażcie paluszkami. Dobrze. Jedna dziurka i druga dziurka. Co mu jeszcze brakowało?
Buzi.
A buzia ma być smutna czy uśmiechnięta? O, dobrze. Tato narysował mu buzię i piękne ząbki. Co myślisz? No właśnie. Ale od tej pory będzie musiał się zmienić. Czy i wy, jeśli jego głowa wróci na miejsce, będziecie grzeczni i niezapominalscy? To dobrze. To jeszcze poproszę was, byście na siedząco wyciągnęli obydwie ręce w stronę głowy Piotra i czarując wyciągamy i czarując rękoma powtarzajcie po mnie. Czary mary, hokus pokus,
Hokus pokus,
niech się stanie
niech się stanie
rzecz magiczna.
Rzecz magiczna.
I w tej samej chwili na miejsce głowy z balona pojawiła się prawdziwa. Nagle Piotrek obudził się. Patrzy, patrzy. Ho, ho, ho! Mam własną. Kiedyś przelatując nad wielkim stawem, zobaczyłem pływające w nim takie zwierzęta, które wydawały taki dźwięk. Kwa, kwa, kwa. To są kaczki? No jak one wyglądają? To ciekawe. A co jeszcze mają?
Chodzi.
O, i co jeszcze mają? Mają. O, i co jeszcze mają kaczki? No, nie wiadomo, to ja wam powiem, słuchajcie. Wydają takie dźwięki, które wy razem ze mną teraz będziecie wydawali. Uwaga, dzieci się przygotują i robią to, co ja. Jesteście gotowe? Bardzo proszę, rączki w górę. I naśladujemy mnie. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! I tańczymy tak jak ja. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Kiwamy! Rączki w górę kiwamy wszyscy razem! Dobrze! A, ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Kiwamy!
Aj, aj, aj. I jeszcze raz. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Jeszcze szybciej. Kwa, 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 najszybciej. Kwa, kwa, kwa. Kto ze mną porozmawia po kaczemu? Kwa, kwa. Kwa, kwa. Kwa, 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 kwa. No bardzo ładnie. Nauczyliśmy się kaczego języka. Usiądźcie wygodnie. Dobrze, ja zapraszam. Dobrze, ciebie i ciebie zapraszam. Kolega staje z tej strony, a ty z tej. Nie, nie, kochani, ty nie?
Jaja.
Nadia.
Bardzo ładnie. Prawie brzmi jak Jadzia. Poczekaj, bo ci czapka spadnie. Ty też jesteś Nadia?
Dawid.
Ach, ty jesteś Dawid. Cześć, Dawid. Piątka. Żółwik. Płaszczka. Okej. Jesteś silnym chłopcem? Pokaż mi swoje mięśnie, napręż je. Gdzie ty je masz? W kieszeni? W domu je zostawiłeś. Gdzie one siedzą? Siedzą tu w środku? Chyba tu siedzą. No dobrze. Mam dla ciebie, mój drogi, trudne zadanie. Przyniosłem ze sobą takie oto koła. Ich jest, powiedzcie mi, dużo czy mało?
Dużo.
Dużo. Weź jedno z nich i rozerwij je na strzępy. Jak rozerwiesz to koło, zaś drugie, potem następne. Tyle ma kółek do rozerwania. Ty, moja droga, weź drugie kółko i zobacz, czy jest całe. Da się je rozerwać, czy nie da?
Ja nie jadę.
Nie dasz rady? Ale to trzymaj, proszę. A co u ciebie? Pokażę wam, do czego one służą. Wystarczy uderzyć kołem o koło, a ty podglądasz? Dobrze, podglądaj, podglądaj. Uderzamy kołem o koło i połączyły się. Widziałeś, jak ja to robię? No to rozłącz je. A ty weź drugie koło i spróbuj połączyć ze sobą. A wy, jak wiecie, możecie im teraz podpowiadać. A psik! Ej, widziałeś, jak czarują? Jak ich oceniasz? Dobrzy są czy kiepscy? Kiepscy? Wieczna optymistka. No dobrze, a teraz uwaga, wyciągnijcie ręce w stronę tych kół. Dmuchnijcie na nie. Klaśnijcie w rączki i powiedzcie: rozłączcie się.
Nieźle. Ładnie czarujecie. Mój drogi przyjacielu, przytrzymaj to koło, a podaj mi te trzy. Piąteczka! Wracajcie na miejsce, siadajcie szybciutko. Ho, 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 ho. O, ho, ho, ho. Ja wiedziałem, że sobie świetnie poradzą, moi drodzy. Gdybyście mnie nie widzieli, wiedzielibyście, jak wygląda święty Mikołaj? Wiecie, jak wygląda?
Nie ma.
Z Laponii, z krainy wiecznego śniegu. Tam też szykuję dla was z elfami prezenty. Ale, czasami zdarza się, że korzysta ze swoich pomocników, którzy je rozwożą. A powiedzcie mi, a wy jak chcielibyście ile prezentów dostać? Mało czy dużo?
Dużo!
Pokażcie, ile dużo?
Dużo!
Tyle.
Nie.
No dobrze. To ja zaproszę do siebie, słuchajcie, jedną z osób, która mi pomoże w rozdawaniu wam prezentów, ale będzie to najpierw konkurs związany ze świętami. Zadam wam pytania, na które na wszystkie będziecie musieli odpowiedzieć śpiewająco. Czy ktoś chciałby zaprosić tutaj mamę albo tatę? No dobrze. Moja droga, kogo byś zaprosiła? A gdzie twoja mama?
Nie ma.
No to zapraszam.
Nie ma, ja nie ma. A ja zaproszę mojego tatę. Nie ma.
No nie ma, no to tatę może. No to kto tatę widzi?
Ja mojego tatę.
Kolega, no dobrze, to tata, chodź tata. Chodź tata, zostaniesz dzisiaj asystentem Mikołaja. Powiedz mi, lubisz robić prezenty?
Bardzo.
Więc dzisiaj zrobisz nam wielki prezent i zamienisz się w Mikołaja. Uwaga, uwaga, powiedzcie mi, Mikołaj bardzo długo się ubiera, szykuje do tego. Co na sobie ma Mikołaj? Co to jest, moi drodzy? Proszę, Mikołaju.
Ubranie.
Tak, płaszcz wielki. Śmiało, nie krępuj się. Prawdziwy? Moi drodzy, ale. A, taki przebrany jest. O, to dobrze, to dzieci się znają, jak wygląda. O, no aż kolega się oburzył. No dobrze, bo ja, Mikołaju, poproszę, mój drogi pomocniku, ciebie o pomoc. Mam tutaj różdżkę w jedynym słusznym kolorze czerwonym i kalendarz. Jak to jest do 24, to jaki to jest kalendarz? Świąteczny, czyli A. Worek. Zobaczcie, mamy tu takie worki. Jakich kolorów? Uwaga, jaki to kolor?
Czerwony.
A ten?
Zielony.
A ten?
Żółty.
No kiedyś był biały.
I teraz tak, moi drodzy. Mikołaj, ty wskazujesz dowolny worek, a ja wtedy odczytuję pod tym numerem pytanie dla dzieci. Jeśli dzieci odpowiedzą na wszystkie pytania, dostają tyle prezentów pod choinkę. Jeśli odpowiedzą na połowę, dostają tyle prezentów. A jak nie odpowiecie na żadne z pytań, dostaniecie ile prezentów? Tyle, czyli figę z makiem z pasternakiem. Co tam, czerwony? No widzę, widzę, widzę. W takim razie spróbujmy. Dobrze, mój drogi, posłuchajcie. Co to jest? Iglasta panienka w święta szatę zmienia. Zieloną sukienkę w barwy tęczy ubiera. Co to jest? Ho? To jest choinka. Poproszę kolejne pytanie. 22. Słuchajcie. Oho. Czerwone ma ubranko i śnieżną brodę. Na saniach pędzi z nieba, by dać prezent tobie. Kto to? To jest Mik. Znają się, znają się dobrze. Poproszę kolejne pytanie. Numer 6. Gdy zimowa przyjdzie pora, z nieba spada zimny puch. Wielką radość dzieciom daje ten bielutki puch. Ten zimowy pojazd lubią wszystkie dzieci. Kiedy zjeżdża z górki, jak rakieta leci. Dobrze, to są sanki. Czy wy znacie odpowiedzi na wszystkie pytania? Niesamowite. To jeszcze jedno poproszę. Dziewiątka. Na choince wisi wielka kula kolorowa. W niej odbija się blask lampek, gdy się zbliżysz, twoja głowa. O rany, to takie trudne. Ho, ha!
La, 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 co to za Mikołaj?
Ho, ho, ha! Co to za Mikołaj? O, ho, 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 ho. No właśnie, co to za Mikołaj? To taki Mikołaj, który rozdaje prezenty, moi drodzy, więc usiądźcie wygodnie i poczekajcie godzinę na prezenty. Da radę wytrzymać tyle, czy nie? Nie. Dobrze, więc ja idę, siadam, moi drodzy, i będę wyczytywał po kolei. Po kolei. Zuzia Wróblewska. Zuzia.
Chodź do Mikołaja.
Co się stało? To może później przyjdzie, może zobaczy, jak inni przychodzą po prezenty, to może wtedy przyjdzie. Uwaga, moi drodzy, czytam, na razie nic nie czytałem. Pierwsza osoba, która do mnie przyjdzie, Maja Sławińska. Chodź, Maju. Ho, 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 ho. Piątka rzymska. Dawaj dwa palce. Powiedz mi, czekałaś długo na Mikołaja? Powiedz śmiało. Tak? Bo ja mam dla ciebie prezent, mam nadzieję, że ci się będzie podobał, ale pod choinkę przyniosę ci ich jeszcze więcej. Czy to dobry pomysł? Tak, proszę kochanie, zdrowych, wesołych świąt. Dziękuję ci. Moi drodzy, kolejna osoba, która do mnie przyjdzie, to Tosia Lewińska. Tosia? Witaj, moja droga. Podaj mi prawą rączkę. Cześć. Chodź, Tosiu, tutaj do mnie. A ty czekałaś za Mikołajem?
Tak.
No i co mi chcesz powiedzieć?
Chcę dostać dużo prezentów pod choinkę.
No masz to załatwione, a co z tym listem?
Napisałam już.
No właśnie, elfy gdzieś tam poprzekładały kartki i jeszcze parę zakupów zostało, ale mam nadzieję, że zdążę, dobrze? Póki co masz ten prezent ode mnie. Zdrowych, wesołych świąt. Proszę bardzo. Moi drodzy, kolejna osoba to zapraszam do mnie Agniesia Krajewska. Agniesiu?
Ja mam taką bajkę.
Ty masz taką bajkę? Chodź. Ja myślałem, że to moja bajka będzie, no ale to my sobie nie pogadali, no. Czy będziesz pamiętała za rok, jak Mikołaj wyglądał? Pomimo, że plecami go oglądasz? No masz ci los, no. Tu jestem, moja droga. Może pokiwasz mi chociaż. Tak raczej na pożegnanie mi pokiwała. Tosia Jankowska. Tosiu, chodź do mnie. Powiedz mi, a ile ty masz lat? 33, to ty tu pracujesz? Bawisz się?
Tak.
A jak ci się podoba w przedszkolu?
Tak.
A dokucza ci ktoś?
Nie.
Dobrze, a chłopaki nie są obuziakami?
Nie.
A koleżanki są wspaniałymi koleżankami?
Tak.
To bardzo dobrze, to dużo radości, uśmiechu na co dzień ci życzę. Pokaż buzię uśmiechniętą. O, śliczną, bardzo dobrze. A ja ci wręczę.
Czekałem na Zosię Koronę, a tu Zosia Kapelusik przyszedł. Dzień dobry. Kochanie, cieszysz się, że jestem tutaj?
Tak.
Jak bardzo w skali od 0 do 10? Nie wiesz jeszcze, to na pewno będziesz wiedziała, jak rozpakujesz prezent, bo będziesz zachwycona. Proszę, zdrowych, wesołych świąt. Przybij piątkę ze mną. O, trzymaj się, uważaj, jak będziesz wracała. Dziękuję. Moi drodzy, Maja Bittner. Maju, Maju, gdzie jest Maja? Maju! No nie ma, gdzie ona jest? No miała przyjść i co, gdzie on? O, to ty jesteś, Maju. Przed prezentem była? Ja byłem przed prezentem. Proszę bardzo, moja droga. Prezent, a ty udźwigniesz taki prezent? Powiedz mi, chodź, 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 musimy tu porozmawiać. Jak tam u ciebie z jedzeniem jest?
Dobrze.
Jesz dużo?
Tak.
Dużo inaczej? O matko, trzeba jeść, żeby mieć dużo siły. Dobrze, ja ci zdrowych, wesołych świąt życzę, moja droga. Wracaj na miejsce. A ja zaproszę do siebie kolejną osobę. Nadia Bunir. Nadia! Słuchaj, zdziwisz mnie, jak spytam się, czy ci się podoba prezent, a powiesz tak. Mam nadzieję, że ci się nie podoba.
Nie.
Podoba się czy nie?
Nie.
O, bardzo ładnie, moja droga, tak. Mam nadzieję, że ja również pod choinkę do ciebie nie przyjdę. Co ty na to?
Nie.
Tak, no to się cieszy. Bardzo dobrze. Piąteczka, piąteczka. Zdrowych, wesołych świąt. Proszę bardzo, prezent dla ciebie. Powiedz mi, Haniu, a ty zawsze czekasz na Mikołaja?
Tak.
I zawsze przynosi dużo prezentów?
Tak.
I co to się potem dzieje z tymi prezentami?
Zawsze ten.
Zawsze za prezentami. No ja bym chciał, żeby za mną ten. Jasiek! Joś! Ej, ty Mikołaj jesteś! Chodź do mnie, to jest prawdziwy Mikołaj. Powiedz mi, to ty też roznosisz prezenty? Ty tylko dostajesz? O, to jest ten Mikołaj, co pobiera prezenty. To ja ci życzę zdrowych, wesołych świąt i prezent dla ciebie. Wszystkiego dobrego, mój drogi. Okej, pokaż okej. Okej, dobrze, bardzo mi się podoba. Dziękuję. Moi drodzy, kolejna osoba to Piotruś Jędrysiak. Dla Jędrysika Piotrusia prezent. Dzień dobry, mój drogi. Powiedz mi, a gdzie twój brat jest? Zawołaj go.
Chodź, prezent mam dla ciebie. Chodź do Mikołaja. To ten czerwony, chodź. Prezencik mam dla ciebie. Gdybyś był uprzejmy się pofatygować. Proszę, to dla ciebie. Za mały? Dasz mu? Może od ciebie weźmie, co? Zobaczmy. Patrz, zaskoczony jest. Czyżby nie zasłużył w tym roku? No, no, tylko od mamy bierze. A dla ciebie mam tutaj, Piotrusiu, i życzę ci zdrowych, wesołych świąt. Zobaczysz, co to za prezent. Teraz zapraszam do siebie Tymon Orzechowski. Panie Tymuś, żółwik. List napisany do Mikołaja?
Tak.
Dobrze, trzymaj, zdrowych, wesołych świąt. To tam reklamacja. Proszę, a to ty za choinkę jesteś przebrany? A tak zielono ubrany jesteś? Kubuś, zdrowych, wesołych świąt, okej? O, jaka fajna czapa. Dziękuję, wracaj na miejsce. Moi drodzy, Dawidek Słowiński. Dawidku. O, to mój wesoły asystent. Dzień dobry. Dawid, a jak tam, powiedz mi, jesteś grzecznym chłopcem?
Tak.
A komu ostatnio dokuczałeś?
Nikomu.
Oj, to bardzo grzeczny chłopiec. Gratuluję, zdrowych, wesołych świąt ci życzę. I moi drodzy, ostatnia paczka. Dla kogo? Kto powinien dostać? O, jak ty, mój drogi, masz na imię? Do mnie żeś przyszedł. Zobacz, co tu jest. Julka. To ty? Jak to nie? A pan Szczepaniak. To pan? To się zgadza, Julek, mój drogi przyjacielu. Zdrowych, wesołych świąt i wspaniałych prezentów. Do zobaczenia. Piątka. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Jeszcze piątka, dziękuję. Jeszcze piąteczka. Moi drodzy, prezenty zostały już. Wesołych, radosnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję wam serdecznie za spotkanie, że tutaj mogłem razem z wami się bawić. Wszystkiego najlepszego. Hej, maluchy, pokiwacie mi? Do widzenia. Do zobaczenia. Ho, ho, ho. Pa, pa. Pa, pa. I znowu przez ten komin.